W Polsce, jak głupcy zupełnie, otworzyliśmy się na cały świat. Proszę bardzo, każdy może przyjechać, każdy może konkurować, każdy, który ma dobry dostęp do kredytów bankowych, a tam na zachodzie, w Niemczech również, takich możliwości nie ma.
Czy prawdą jest, że austriackie i niemieckie firmy budowlane przejmują niemal wszystkie kontrakty na najbardziej luksusowe i intratne inwestycje w Polsce? W tym czasie nasi budowlańcy są dyskryminowani w Niemczech, poddawani brutalnym inspekcjom z użyciem policji, a do Austrii w ogóle nie mają wstępu. Czy Polska nie przesadza z otwartością rynku budowlanego bez wzajemności? Kto i jak powinien bronić interesów polskich przedsiębiorców i pracowników? Między innymi o tym w najbliższym programie Plus Minus Tadeusz Mosz. Zapraszam.
Sponsorem programu Plus Minus jest Idea.
Masz firmę? Ta idea jest dla ciebie.
To taki ból w okolicy nosa nasila się przy pochylaniu. Próbowałam różnych sposobów, ale nie zawsze pomagają.
Bo to nie musi być ból głowy. To mogą być objawy bólu zatok.
Ibuprom Zatoki.
Zwalcza przyczynę bólu. Zatkane zatoki.
Ibuprom Zatoki to lek przeciwbólowy ze składnikiem, który udrażnia nos i zatoki. Zwalcza bóle zatok powodowane często przeziębieniem czy grypą. Ibuprom Zatoki. Silniejszy lek od bólu zatok. Teraz w większym opakowaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, bo ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezchmurne niebo znów mam nad głową, bo ktoś pokochał mnie. Pokochał mnie. Pokochał mnie.
Jest tylko jedna idea i tylko jeden taki miks. Prawdziwie mistrzowska oferta. Po pierwsze, kontrolujesz swoje wydatki. Nigdy nie zapłacisz więcej niż chcesz. Po drugie, najlepsze ceny. Minuta w sieci Idea i na stacjonarne kosztuje tylko 40 groszy brutto, a SMS 10. Po trzecie, telefon Nokia 6100. Masz już za złotówkę. Tyle korzyści w jednym miksie, tylko w jednej idei. I kropka. To prawdziwie mistrzowski miks. Przekonaj się.
11 września, Nowy Jork. Polska w Unii Europejskiej. Zabójcze tsunami. Jak zaczął się XXI wiek? 4 minione lata na jedynej w swoim rodzaju płycie. Fakty XXI wieku. Już jutro w Gazecie Wyborczej.
W ziarnach tkwi niezwykła siła natury. A to, co w nich najlepsze, da ci Rama. Zdrowe tłuszcze roślinne niezbędne na co dzień dla twoich małych zdobywców świata.
Rodzaju.